Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Gothic 2. Jak sami widzicie, Pyrokar już zmierza do kręgu ognia. Więc podsumowując, moi drodzy, Watras już jest na miejscu tak naprawdę. On już się znajduje w tym słonecznym kręgu. Teraz sobie idzie Pyrokar, ale Xardas jeszcze nie poszedł z tego względu, że on uważa, że jesteśmy po prostu za słabi, żeby się tam, żeby stanąć do walki ze smokami. Dlatego też z tego względu, moi drodzy, musimy zdobyć zbroję rycerza. Żeby ją zdobyć, to musimy zrobić pewien czyn, który będzie zasługiwał, no żeby po prostu wstąpić do zakonu, zakonu paladynów, moi drodzy. Ale żeby to zrobić, jak już mówiłem, trzeba wypełnić jakiś pewien czyn, jakiś taki, wiecie, czyn, który będzie zauważalny i tak dalej. Więc z tego względu, moi drodzy, musimy udać się do miasta. Miasto portowe, ok, 7. No i okej, i od czego mamy ogólnie zacząć, moi drodzy? Też musimy ogólnie naprawić oprawę oka i nosa.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
No ale żeby to zrobić, musimy znaleźć jakiegoś zręcznego kowala, który po prostu poradzi sobie z tym. I najpierw może spytamy Harada.
To znowu ty.
Pracujesz jeszcze dla paladynów, potrafisz naprawić biżuterię? Dajmy tą opcję.
Potrafisz naprawiać biżuterię?
Nie jestem złotnikiem. W mieście raczej nie znajdziesz nikogo, kto może ci pomóc. Ludzie nie mają pieniędzy, a ostatnimi czasy nikt się nie wzbogacił. Większość z nich cieszy się, że mają co jeść.
No okej. Gdzie znajdę złotnika?
Gdzie znajdę złotnika?
Podobno wśród najemników na farmie Onara jest dobry kowal. Może powinieneś z nim porozmawiać.
Dobrze, moi drodzy. Jednak ja bym proponował na razie się przejść tutaj w te miejsce. No jak sami słyszeliście, moi drodzy, niestety, Boże Święty, zamyśliłem się, przepraszam bardzo.
Niczego nie czekam jeszcze gorzej.
Boże Święty, gdzie to było ogólnie? Chwila, chwila. Tutaj takiego mamy gościa, moi drodzy, który sobie cały czas gada. Wow! Który sobie cały czas gada i możemy posłuchać, co on ma do powiedzenia ciekawego. O, chwila.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Najemnik Benet, który podstępnie zamordował paladyna Lotara, został osądzony w imię Innosa. Wyrok: śmierć przez powieszenie.
Dobra, tyle nam powinno wystarczyć, moi drodzy.
Egzekucja odbędzie się za parę dni, a jej dokładny termin zostanie wkrótce ogłoszony.
No i że po prostu mają uśmiercać, moi drodzy, kowala Beneta, który właśnie był u najemników. Tam ja u niego zawsze kupywałem surową stal, dlatego że on ma jej nieograniczoną ilość tak naprawdę. No i moi drodzy, Benet sobie gdzieś tam szedł i niby, że kogoś zamordował. Lotara, nie wiem czy pamiętacie, ale Lotar to ten gościu, który nas przywitał na samym początku gry, zaraz po wejściu do miasta Khorinis. No i wtedy on sobie tam poszedł do górnego miasta, no on sobie tam stał i teraz go tam tak naprawdę nie ma. Zaraz tam będziemy szli. No i sami zobaczycie, że jego tam w ogóle nie ma. Dobrze, więc zapewne on jest tutaj w więzieniu, więc chodźmy go odwiedzić. Benet, Benet, gdzie on jest? Jest Benet, zobaczcie.
Jak trafiłeś do paki?
Te świnie wrzuciły mnie do lochu. Twierdzą, że zamordowałem paladyna. Ale ja tego nie zrobiłem. Próbują mnie wrobić.
Czemu mieliby to robić?
A skąd mam wiedzieć? Musisz mnie stąd wyciągnąć. Porozmawiaj z lordem Hagenem, zburz mury, nie wiem, po prostu zrób coś.
Dobrze, co się stało?
Co się stało?
Poszedłem do miasta z Hodgesem, żeby kupić trochę zapasów dla chłopaków. Nagle usłyszeliśmy głośny krzyk i tupot nóg.
Przejdź do rzeczy.
Od razu wiedzieliśmy, że coś się stało i spróbują nas złapać, jeśli nas zauważą. Uciekaliśmy, jakby nas diabeł gonił. Wtedy tuż przed bramą miasta potknąłem się i rozwaliłem kolano. Reszta jest oczywista. Straż od razu mnie złapała i wrzuciła prosto do tego lochu.
<clears throat> No okej, kogo zamordowano?
Kogo zamordowano?
Nie mam pojęcia. Jednego z paladynów. Nie znam ich.
Wiesz, jak się nazywał?
Jakiś Lotar chyba, no nie wiem, nie jestem pewny. Lepiej zapytaj lorda Hagena, on zna wszystkie szczegóły.
Dobrze.
Mają przeciwko tobie jakieś dowody?
Mówią, że mają świadka, który wszystko widział.
Wiesz, kim jest ten świadek?
Nie, wiem tylko, że kłamie.
Kto kieruje śledztwem?
Sam lord Hagen. Ponieważ ofiara była paladynem, to sprawa podlega pod sąd wojskowy.
Co to znaczy?
Nie trudno zgadnąć. Jeśli się stąd nie wydostanę, to zadyndam na sznurze. Musisz mi pomóc, albo wybuchnie wojna. Lee tak tego nie zostawi. Sam się domyśl, co to będzie oznaczać.
Dobrze, potrafisz naprawić biżuterię?
Umiesz naprawiać biżuterię?
To zależy. Musiałbyś mi ją najpierw pokazać. No i oczywiście muszę się stąd wydostać. Bo teraz nic nie mogę zrobić.
Dobrze, moi drodzy, jemu ten amulet damy tak naprawdę później, teraz...
Czego?
Co on chce? Spoko. Poczekajcie chwilę, jeszcze podejdę do Lorda André, z nim chwileczkę pogadam. Zobaczcie, możemy jeszcze odebrać od Lorda André jakieś zadanie.
Masz dla mnie jakieś nowe zadanie?
Lobart, hodowca rzepy, ma pewne kłopoty. Jeśli mu pomożemy, poprawią się jego stosunki z miastem. Idź więc do niego i dowiedz się, co mu przeszkadza.
Dobrze, to zrobimy później. Może jakiś specjalny odcinek nawet nagram na tę misję. No dobrze, moi drodzy, jak słyszeliście, Benet został zamknięty właśnie tutaj w koszarach i musimy go jakoś uwolnić. Musimy dlatego, że on to jest tak naprawdę jedyna osoba, która potrafi nam naprawić te oko Innosa. Więc musimy coś zrobić, żeby właśnie tego Beneta uwolnić. Jak sami słyszeliście też, tym całym śledztwem kieruje Lord Hagen, dlatego teraz do niego idę i idę z nim teraz porozmawiać sobie. Jezu, jak miło, jak tutaj przechodzę i nie ma Watrasa, to jest coś naprawdę pięknego. Zawsze by tutaj ględził i ględził. Dobra. No i moi drodzy, jak sami też słyszeliście, ktoś prowadził, znaczy ktoś niby był świadkiem. My na razie nie wiemy, kto to jest, ale na pewno zaraz z tym świadkiem sobie ładnie porozmawiamy. No i moi drodzy, jeżeli teraz wypełnimy to zadanie, jeżeli wykryjemy, że to wszystko jest jednym wielkim kłamstwem, to wtedy Lord Hagen sobie tam pomyśli, że my zasługujemy na więcej, że nasze czyny powinny być jakoś zauważone i wtedy dostaniemy zbroję rycerza, wstąpimy ogólnie do zakonu, tutaj tych całych paladynów, będziemy nosić właśnie tutaj taką zbroję jak ci strażnicy. No i wtedy z tego, co mi się wydaje, Xardas powinien pójść teraz spokojnie do Słonecznego Kręgu. Tam, gdzie oko Innosa się naprawia i tam, gdzie go znaleźliśmy ogólnie.
Mam oko przy sobie. Niestety jest uszkodzone.
Co takiego? Cóżeś uczynił? Bez oka jesteśmy zgubieni! Porozmawiaj z Pyrokarem. Musi być jakiś sposób, żeby je naprawić.
O.
Muszę z tobą porozmawiać o Benecie.
Ale to ten najemnik, który zamordował jednego z moich ludzi.
Właśnie, nawet nie wiem, czy widzieliście, ale jak przechodziliśmy, to właśnie nie było Lotara tutaj. Po prostu on już sobie leży w grobie, nawet gdzieś jego grób jest. Z tego, co pamiętam, okolice wieży Xardasa, tam jest jego grób, grób Lotara. Mniej więcej tam, gdzie Lester był, w tym dole takim, tam takie jeziorko było, nie wiem, czy kojarzycie, i tam takie na dół przez jaskinię się schodzi i tam właśnie sobie siedział Lester i tam gdzieś jest jego grób. <laughs>
Może Benet mógłby naprawić oko Innosa.
Choćby nawet mógł ściągnąć na ziemię potęgę samego Innosa. Ten człowiek zamordował paladyna i zostanie za to stracony.
Sądzę, że Benet jest niewinny.
Dowody są jednoznaczne. To on jest sprawcą.
A jeśli dowody zostały sfałszowane?
Uważaj, co mówisz. To bardzo poważne oskarżenie. Jeśli nie masz dowodów, które podważają zeznania mojego świadka, lepiej trzymaj język za zębami.
Skąd masz pewność, że to Benet jest mordercą?
Mamy naocznego świadka. Jak widzisz, wina tego najemnika nie podlega dyskusji.
Co to za świadek?
Cornelius, sekretarz gubernatora, widział całe zajście. Podany przez niego rysopis pasuje jak ulał do Beneta. Z mojego punktu widzenia sprawa jest zamknięta. Najemnik zostanie powieszony za zdradę stanu.
Tak, oczywiście. Dobrze, muszę z tobą porozmawiać o Benecie. Chciałbym wstąpić do waszego zakonu. Odejmę tą opcję.
Chciałbym wstąpić do waszego zakonu.
Aby zostać wojownikiem Innosa, musisz całkowicie poświęcić się wypełnianiu jego woli. W naszym zakonie służyć mogą tylko najmężniejsi i najszlachetniejsi z wojowników. Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, musisz dowieść, że jesteś tego godzien.
Dobrze, czyli na razie nie jesteśmy tego godni, ale po zrobieniu właśnie tej misji będziemy już godni. No i będziemy mieli oczywiście lepszy pancerz. Ja może zapiszę grę, wiecie, a na ten save niech będzie. I teraz, moi drodzy, musimy znaleźć tego Corneliusa. Cornelius tak naprawdę znajduje się tutaj. Musimy pójść sobie na lewo, tutaj do góry po schodach. Uuu, gdzie jest Cornelius? Chwila. Nie wiem dokładnie w którym O, tu jest ciul, zobaczcie.
Widziałeś zabójstwo Lotara, prawda?
Nie muszę odpowiadać na żadne pytania dotyczące śledztwa w toku. Lord Hagen wie już o wszystkim.
No jak sami słyszycie po jego głosie, już chyba coś kombinuje.
Co widziałeś?
Naprawdę, nie mam teraz czasu. Musisz wyjść. Zamykamy biuro.
Dość tego. Co widziałeś?
Ja widziałem, jak najemnik zaatakował paladyna od tyłu, a potem wyjął miecz i wbił mu go w klatkę piersiową.
Jesteś tego pewien?
Tak, oczywiście. Widziałem to na własne oczy. Ale teraz naprawdę nie mam czasu. Przede mną cała masa papierkowej roboty.
Okej.
Nie wierzę ci.
No i co? Powiedz mi, co zamierzasz z tym zrobić?
Cenisz chyba własne życie, prawda?
Cenisz chyba własne życie, prawda?
Jeśli mnie zaatakujesz, zawiśniesz na stryczku. Mam wpływowych przyjaciół. Spróbuj mnie tylko tknąć, a pożałujesz. Wynoś się stąd, albo wezwę strażników.
Sam jestem strażnikiem. Dobrze, nie wierzę ci, im tam było. Więc moi drodzy, co w takiej sytuacji teraz zrobić? Jeżeli po prostu on nie chce nic mówić i tak dalej, i tak dalej. Z tego co pamiętam, on ma coś ciekawego w swoim ekwipunku, więc wystarczy tylko go pociachać.
Czekaj!
<laughs> Więc zabijmy go lub tam wiecie, na ziemię go połóżmy. Dobra. I zobaczcie. Dziennik. Dziennik Corneliusa. Dobra. Mamy teraz ten dzienniczek w swoim ekwipunku i musimy go otworzyć. Jeżeli go nie otworzymy, to nic dalej nie zrobimy sobie. Nic po prostu dalej nie będziemy mogli zrobić. Musimy go otworzyć. Poczytajmy tutaj sobie, co tu jest napisane. Jeśli Larius nadal będzie postępował w ten sposób, nic tu po mnie. Ostatniej nocy spotkało mnie coś dziwnego. Jeden z tych mężczyzn w czarnych kapturach złożył mi wizytę. Podobno są oni sługami zła. Jednak mój gość miał w sobie coś, co budziło zaufanie. Niemal czułem bijącą od niego moc, choć kiedy przemówił, jego głos był spokojny. Zaoferował mi 20 000 sztuk złota, jeśli doprowadzę do skazania jednego z najemników. Powiedział, że niedługo zrozumiem, co miał na myśli. Oczywiście zgodziłem się od razu. Ci najemnicy i tak nie zasługują na nic lepszego. Gdyby nie oni, moje życie byłoby dużo łatwiejsze, a złoto zapewni mi dobrobyt aż do końca mych dni. Stało się, aresztowali jednego z najemników. Zamierzam dotrzymać danego słowa. Czyli po prostu sam Cornelius, moi drodzy, zabił właśnie tego Lotara. No i po prostu wskazał na Beneta, który tak naprawdę jest biedak niewinny. Powiedzmy teraz to lordowi Hagenowi, moi drodzy.
Cornelius kłamie.
Skąd ta pewność?
Mam jego pamiętnik. Są tu wszystkie dowody.
A to podła gnida! W świetle nowych dowodów mogę zrobić tylko jedno. Na mocy powierzonej mi przez jego wysokość i świątynię ogłaszam, że więzień Benet zostaje oczyszczony ze wszystkich zarzutów i ma zostać zwolniony. Za to Cornelius ma zostać pojmany pod zarzutem krzywoprzysięstwa. Twoje czyny godne są jednego z nas.
Zobaczcie na to, że Możemy teraz wstąpić do zakonu, moi drodzy, i założyć zbroję paladyna, czy tam rycerza.
Chciałbym wstąpić do waszego zakonu.
Dobrze, ale najpierw musisz udowodnić, że posiadasz odwagę, umiejętności i wiedzę potrzebną słudze Innosa. Twoje czyny świadczą, że jesteś człowiekiem honoru. Jeśli takie jest twoje życzenie, chętnie powitam cię w naszym zakonie.
Pewnie, jestem gotów.
Jestem gotów.
Niech tak się stanie. Wielu z tych, którzy wstąpili na tę ścieżkę, oddało życie w służbie Innosowi. Czy przysięgasz czcić swymi czynami pamięć po nich i głosić wszem i wobec chwałę Innosa?
Przysięgam.
Zatem od tej pory jesteś członkiem naszego zakonu. Niniejszym tytułuję cię wojownikiem Innosa. Daję ci oręż i zbroję godną rycerza. Noś je z dumą. Zostając jednym z nas, otrzymujesz prawo wstępu do klasztoru. Albrecht wyuczy cię naszej magii. Idź i porozmawiaj z nim. Nasze kwatery w Górnym Mieście są oczywiście do twojej dyspozycji.
Dobrze, świetnie. Jest, mamy zbroję rycerza, moi drodzy. Co to za miecz w ogóle dostaliśmy? Tak jestem ciekaw nawet. Zaraz sobie sprawdzimy. Jednak na pewno jest gorszy od naszej smoczej zguby. Ale tu jest syf, masakra. Trzeba to wszystko posprzedawać. Miecz mistrzowski może. Nie, to jest do zręczności, to raczej nie. Raczej nie, oj, przepraszam. Miecz dwuręczny, orkowy, to nie, na pewno. No dobra, mniejsza z tym. Widzę, że tutaj rapier jest jakiś. Dwa za mała zręczność. No i lepszy miecz by był. Dobrze, moi drodzy, i to by było na tyle. Mi się tak przynajmniej wydaje. Jednak jeszcze sobie podejdźmy nie do klasztoru, tylko do koszar i tak zobaczymy, czy Benet jest wolny, czy już wyszedł z więzienia, czy nie. No i przy okazji tam rozpoczniemy, moi drodzy, kolejny odcinek właśnie z tamtego miejsca. Ja sobie tutaj skrócę, skacząc sobie z górki. No i moi drodzy, co możemy teraz w grze zrobić, jeśli chodzi o główne misje? No przede wszystkim musimy naprawić to oko Innosa. I tak mi się wydaje, że w kolejnym odcinku pójdziemy właśnie do najemników. Znaczy może jeszcze niekoniecznie do najemników, ale bym proponował pogadać właśnie tutaj jeszcze po prostu jeszcze porozmawiać w mieście na różne tematy, dlatego że możemy tam się jakiejś magii wyuczyć, mieliśmy pogadać z Albrechtem, jakimś gościem, jakimś paladynem, tak przynajmniej kazał nam Lord Hagen, więc to może w kolejnym odcinku i jeszcze w kolejnym odcinku wyuczę się jakichś umiejętności, więc sami zobaczycie, co tutaj wybiorę.
A więc teraz jesteś paladynem. Moje gratulacje. Od początku wiedziałem, że nie zagrzejesz długo miejsca w straży.
Dobrze, jak wygląda sytuacja, bla bla bla. Świetnie. Więc zobaczmy, czy jeszcze Benet jest w więzieniu, tak z ciekawości. Dobrze, Benet już wyszedł, czyli jest już w obozie najemników i możemy mu śmiało oddać amulet, czyli oko Innosa. No i ja z tego miejsca was, moi drodzy, serdecznie żegnam, no i zapraszam już jutro po kolejny odcinek z tej świetnej gry. Trzymajcie się, cześć!